Cześć ludziska, jestem GoSiQ i witam was w kolejnym odcinku z Minigames.
Tak, Gamesu.
I dzisiaj sobie gramy w... Chwila, tylko sobie... Tutaj wezmę... O, tak. Nie! No nie wierzę! I zapomniałam powiedzieć, że dzisiaj są minigamesy znowu z Emilką.
Jej, siema.
Tak, i o wiele lepiej ją słychać. Znaczy wy ją lepiej, na filmiku lepiej ją słychać, a ja ją ledwo co słyszę. Tak, bo trzeba było tak zrobić.
Nawet jak się drze.
No, nie wiem. Nie, nie musisz się drzeć.
Nie zdarzają się zbyt często. Nie goń go! Debilu! Jakiś psie czy coś tam, ty, nie wiem, nuggetsu. Takiego skina podobnego do
Jakie nuggetsy?
No bo taki, ten koleś, ten taki wiewiór,
Jaki speed?
on dla mnie ma taki jak nuggets. Takiego, no ten wiewiórka.
Kto? Gdzie on jest?
Wiewiór.
O, ogrodnik. Moja ulubiona minigra! I to jest serwer, to nie jest serwer Jasia, to jest Arkady, ale nie serwer Jasia. Coś nowego, nie?
Tylko mys!
Tak, to jest serwer MYSK, MySG, czyli tak. No kurde. Moje pole, to je moje pole.
Nie. Ty nie mieszkasz tam.
Gdzie?
Więc moje.
Właśnie, że mieszkam.
Tak.
<laughs> Albo przynajmniej mieszkałam, no.
Chyba w krainie gości.
No! Jestem pierwsza, ale coś czuję, że zaraz ktoś nie prześci. Kurdy! No ja nie wierzę, nie? Już zaraz przegram, no. Już, już ktoś mnie... No już, już. Się nacieszyłam. No! My wszyscy, no kurdy! Zwirują.
Ja żadnej dyni nie wzięłam.
A ja myślę, że ja wzięłam. Ja już jestem trzecia. A byłam pierwsza.
To jest tu nie ma miejsc.
No i widzicie, no, ile tu jest graczy? 10, nie? No. I to jest głupio, bo mi wszyscy zabierają moje nasiona z mojego pola.
Tak,
Dynia! No nie! Ktoś mi zabrał dynię. Dosłownie sprzed nosa. Arbuz!
Pa, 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 good morning.
Się.
Pa, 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 pa. Dynia!
No i ten Hubert.
No i dupa, jestem przedostatnia. To jest strasznie, to jest połączenie, jeśli chodzi tak, to jest połączenie wyścigów koni i parkura, więc ja w tym raz wygrałam, ale to jest tak zwalone. Znaczy no dziwne, śmieszne i zwalone. Na początku, o kurde. Gdzie mnie odpychasz, Emilka, ty dupo?
Sama jesteś.
Ty jesteś dupa.
Jesteś
Nie, prawie spadłam. O, jeszcze. Jest! Drugi raz wygrałam! Jest, jest, jest. No się.
Pierdynęła.
<laughs> Kolory. Pa, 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 pa. I to ogólnie szybko strasznie lata, o kurde.
O, akurat stałam na zielono.
<laughs> To szybko przemija taka jedna arena. To nie to. Nie. Mm-mm. To nie jest ten kolor.
Zdarzają się zbyt często.
<laughs> Teraz jest ten kolor.
Takie chwile.
I chyba zagramy sobie, Emilka, dwie takie rundki. Znaczy nie wiem, jak czas, jak z czasem się wyrobimy, co nie? Ale to strasznie jest...
No ja nie.
Ile to jest gierek? 5? 6?
Mama. Idź stąd. Ła, no przez tego głąba.
O, czerwony!
Dobra.
I w ogóle mam po polsku, bo kiedyś ktoś u mnie grał i kurde nie umiał rozróżnić kilofa od siekiery. I musiałam zmienić na język polski, żeby można było przeczytać. What the fuck? Ej, w ogóle jak ten, jak ci się pojawia...
Małgosia, zaświeć lampkę.
Nagrywam.
Tak, idę się szybciutko umyję i idę do ciebie, córcia.
O. Ej, w ogóle Emilka, jak się pojawia kolor w ekwipunku, to się pojawia w całym ekwipunku. Czaisz? Nie tylko w tym pierwszym pasku. <laughs> I tu... O nie. Tu mama będzie kurde uciszać. Żyjesz ty jeszcze? What the fuck? Aha, już wiewiór. Jakiego on ma skina? Gdzie on jest? Aha, dobra, nieważne. Co?
Chłopca. A to jest trochę głupie, bo tu nie ma żółtego i od razu jak jest czerwone, to znika.
No jest...
Tak, bo to się przekrywa. Jeszcze mi miga ekran.
<laughs> No peszok.
Bo mi ukradła kartę.
Co?
Bo mi ukradłaś kartę graficzną i się teraz pakuje przecież.
<gasps> Jeszcze nie mam antywirusa, bym sobie ściągnęła CSGO.
Ja, jak ja daję.
Non-Steam, ho ho.
A ile graczy?
Ne, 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 ne. Pięciu gra. O kurde. A, u, a! <laughs> Znowu wiewiór wygrał, no. Jakiś cheater jest.
No albo ten Hubert, albo wiewiór. Ja.
O.
Walę.
I znowu nie widzę tych dziur.
Ja też nie widzę.
Nie widzę dziur. Wow, lag i teraz widzę.
Dobra, widzę. Lag był i znowu widzę.
Tak, był lag i już widziałam.
A znowu trochę nie widzę. A dobra, teraz widzę. Takie chwile jak ten. Nie zdarzają. Ej, wiesz, że ja się mam chyba cheaty na tym, ten.
Na czym?
No na tym takim samym jak tu, tylko ten. To takie, co jak się idzie, to się podkopuje. To się nie da skakać, ale jakoś skacze.
A wiem, bo można w sumie, wiesz, skakać. Bo, znaczy, że biegniesz, na przykład jak postaw sobie blok nad sobą, kilka bloków nad sobą i tak biegnij, to będziesz jakby przyspieszać i to wygląda, jakbyś skakała, przeskakiwała i albo latała nad tym, co nie? A to tak naprawdę, no każdy tak może sobie zrobić, no.
I ja tak robię. Wtedy wygrywam.
Wiem, ja też. No. Ja podłapałam to od jakiegoś gościa, nie? I zaczęłam tak robić i jakiś inny koleś do mnie zaczął pisać GoSiQ, zgłaszam cię, zgłaszam cię, masz cheaty, ty przelatujesz nad tymi, nad dziurami. Dobra, więc to by było tyle w tym odcinku. Taki troszkę krótszy, ale wiem, że nie chce wam się tego oglądać. Sama nie oglądam moich filmików do końca, w ogóle ich nie oglądam w sumie. Jak mi wyjdzie, tak mi wyjdzie. Na razie tak o, dopóki nie będę miała porządnej nagrywarki. Tak. No. Więc
Nary.
Emilka się pożegnaj ładnie. Już się pożegnała. Nie słyszę!
Na ry.
No, nary, siary, pary, srany.